Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj niedziela, prawie godzina trzecia. Jak oglądacie telewizję, to wiecie, co się dzieje w województwie opolskim i dolnośląskim. U nas to akurat jest tak, że widzicie, jest błękitne niebo, no ale padało przez ostatnie dwa dni. Dzisiaj skończyło padać o godzinie dziewiątej. No była dość masakra. Oberwanie chmury takie, że y, albo padało, albo mżyło, albo była burza, albo znowu padało, więc tak czy siak było mokro. W niektórych miejscach y, miałem dość sporo wody. Były takie kałuże, że dopiero jakąś godzinę temu zaczęły wsiąkać w ziemię. Podejrzewam, że wody gruntowe są bardzo wysokie. Jeszcze musiałbym wziąć i sprawdzić. Komar mnie gryzie. Sprawdzić w studni, jak to u mnie wygląda. No ale nie ma tutaj żadnych strat. Jedyne straty, jakie, jakie będą, to podejrzewam dopiero za jakieś parę dni, jak ta yy, wilgoć cała się rozejdzie w ziemi i roślinki będą miały właśnie za dużo tej, tej wody i coś się może zacząć dziać z tymi paprykami. Już znalazłem jakieś takie dwie i to chyba były Carolina Reaper, które są tam na samym końcu, yy, które były od dołu już delikatnie podgnite. Coś takiego się dzieje w momencie, kiedy, yy, kiedy jest za duża wilgoć po prostu. O, brudny. Tutaj też trzeba posprzątać. No to tylko z kwiatka. Nic takiego. No, dobra, przejdźmy do konkretów. Ostatni raz tutaj byłem w piątek. Zbierałem tutaj papryki przy okazji, coś sobie ponagrywałem. Tylko można powiedzieć, że jakoś nie miałem czasu w ogóle do tego, żeby e, wziąć i zmiksować cały ten, ten filmik, bo tam się z kilku ujęć wzięło. I, i co? I nie miałem czasu w ogóle się tym zająć. Podejrzewam, że wrzucę go w poniedziałek, czy podejrzewam, wrzucę go w poniedziałek o godzinie siedemnastej. Już sobie zaplanuję, bo y, tam zostały mi do powrzucania chyba jakieś tam dwie, trzy rzeczy w ogóle, które y, muszę wziąć. O, komary tutaj latają, które muszę wziąć i do, dorzucić do tego filmu. Jest troszeczkę chaotyczny, bo tam jest y, pokazanie tego wszystkiego, co to jest, ile tych papryk y, jest już wybarwionych, zbiory, plus, y, plus ważenie tego wszystkiego. No i tam z tego, co pamiętam, to jeszcze będzie pokazane, co jest u mnie na suszarce, bo wszystkie te papryki są y, od razu wrzucane na suszarkę, na najniższą temperaturę żeby odparowały wilgoć, bo za niedługo właśnie będą robione z nich sosiki. A trochę tego jest i trochę będzie z świe-, ostrość będzie ogólnie z tego, z świeżych papryk i z wysuszonych papryk. I też tak samo będzie przyprawa w formie suszu. Ale to chyba mówiłem na, na jakichś innych filmikach. Dobra, przejdźmy do obchodu. Co tu się wydarzyło od piątku? Tutaj nie było w piątek ani jednego czerwonego habanero. Jak widzicie, już trochę się wybarwiło. Jelokia. Jeloki chyba zerwałem. Oj. Jeloki zerwałem chyba kilo dwieście czy kilo trzysta. Trochę tego było. Najgorzej dojść do tych miejsc, które są gdzieś z tamtej strony. Tak naprawdę, żeby wziąć i pozrywać wszystko, to musiałem się wczołgać z tej strony, a później z tamtej strony, żeby dojść do tego ostatniego, do, do tej ostatniej gałązki, która jest właśnie tam. I znowu coś połamałem. Listek na szczęście tylko, dobra. Okej. Tutaj też się jakiś, jakaś gałązka ta połamała. No niestety, tyle tych papryk jest, że coś takiego się może dziać. A poza tym, patrzcie, tutaj jest gałązka z papryki, która jest tam posadzona. Tak samo, tak jak pokazywałem. Tu jest krzaczek, który ma gałąź, która się kończy gdzieś mniej więcej w tym miejscu. Jedno wchodzi na drugie. No tak to wygląda tak samo jak tutaj, patrzcie. Ten krzaczek ma gałązkę, która leci aż dotąd, do samego końca. Jedno wchodzi na drugie. Przy wykopywaniu te, te, tych, tych papryk będzie fajnie, bo sobie wezmę i zrobię tak, że te wszystkie gałązki pociągnę do góry, bo mam nadzieję, że uda mi się przezimować te papryki. No i tak jak mówiłem, w to miejsce musiałem się wczołgać, żeby dojść do tych papryk, które tam są na samym końcu. Ciężko było, a jak widać, że znowu podejrzewały jakieś tam z tamtego miejsca i znowu będę musiał zrobić to samo, tylko myślę, że tym razem sobie wezmę i podłożę coś tutaj pod siebie, bo wszystko to, co tutaj chodzi, było na mnie, czyli mrówki, później co? Wszystkie pająki, no ale niestety Czego się nie robi dla zerwania zdrowej papryczki. Tam widzę też tak samo są jakieś takie już dojrzałe, ale tutaj jeszcze jest tak w miarę, tutaj w miarę da się dojść, bo te papryki akurat, które są bliżej, yy, bliżej ściany foliaku, one się zaczęły opierać tam o, yy, o folię i zaczęły iść w górę, ale oj, co tu się wydarzyło? Tam jakaś gałązka leży. O, coś tutaj odbija. Z góry papryka uschła, a z dołu wilki zaczęły wychodzić. I to są, widać, że zdrowsze niż ta, ta cała góra. Chciałem to wyciągnąć, przesadzić, ale tak stwierdziłem, że zostawię ją, a teraz to na pewno ją zostawię jeszcze. Niech sobie rośnie tak jak, jak chce, a i tak i tak to, że ją wykopię, to nic nie zmieni, tylko by naruszył jakieś korzenie, a i tak i tak jak będę wykopywać wszystko, no to za jednym razem to się wszystko zrobi. Na razie niech rośnie i niech buduje, buduje korzenie. Żółciutkie też już się bardzo ładnie wybarwiają. A tutaj gałązka się urwała. Zaraz zobaczymy, jaka jest przyczyna tego. Na pewno ciężar papryk. Oczywiście. No niedobrze. Będę musiał wziąć jakiś sznurek, podwiązać tą końcówkę, zawiązać i gdzieś do, do stelażu przyczepić. To wezmę jakąś tasiemkę najwyżej zwiążę, może jak nie pękło do samego końca, to się odbuduje. Bo tam jest, jak widzę, jakieś z piętnaście dwadzieścia papryk. Więc szkoda by było wziąć i na takim etapie je gdzieś tam odrywać i później czekać do wyschnięcia, do, nie do wyschnięcia, tylko do, do momentu, kiedy one dojrzeją. Bo zauważyłem, że te papryki, które na krzaczkach dojrzeją, są dużo, dużo mocniejsze od tych, które są zerwane zielone i dojrzeją później, po jakimś czasie. To zauważyłem, że, że jest różnica w ostrości. To miałem takie porównanie pod koniec każdego sezonu. Jak już było tak, że wiadomo, że za chwilę będzie zimno, będzie, może być minusowa temperatura i tak i tak te krzaczki wtedy padną. Więc wtedy zrywałem te wszystkie zielone papryki, które jeszcze były na krzakach, do pojemników. W pojemnikach Połówka jabłka przekrojonego i z dwa banany, które były takie już bardzo dojrzałe. No i te papryki, one dochodziły mniej więcej po jakichś dwóch, trzech, mniej więcej do tygodnia czasu. Te, które y, potrzebowały więcej, te powiedzmy półtorej tygodnia, to już były jako trzeci sort, y, który był tylko i wyłącznie już dla mnie. Y, drugi sort to gdzieś tam powiedzmy te, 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 te papryki, y, które właśnie dojrzały do tygodnia czasu, y, to, to suszyłem i gdzieś tam po, po znajomym, po znajomych rozdawałem te wysuszone papryki, a te, które są dojrzałe, które na, na krzaczkach są wybarwione, to te traktuję jako, jako pierwszy sort. No i one są przecinane na suszarkę na trzydzieści pięć stopni. Niestety mniejszej temperatury nie jestem w stanie ustawić. Najchętniej to bym to wziął i zrobił tak, żeby to był sam wiatrak, ale mam akurat taką suszarkę, która ma chyba dwanaście tacek. No, widzieliście na poprzednich filmikach. No i akurat tu jest tak, że jest cała zajęta. Jakoś inaczej muszę telefon złapać, bo mi zaraz wyśliźnie się. Dobra, co to jeszcze? Co mogę jeszcze powiedzieć? Mówiłem, że ten, że tu miałem potok przez całą, przez cały foliak. No i teraz tak, coś wam jeszcze pokażę, tylko muszę tam od drugiej strony podejść. Tu jest Carolina Reaper. I teraz tak, musiałem zerwać te dwie papryczki. A to dlatego, że właśnie to się będzie działo teraz. Dlatego, że jest bardzo duża wilgoć. W foliaku też tak samo. Mimo tego, że jest przewiew, to to, że, że tutaj w pewnym momencie się bagno zrobiło. Ziemia jest bardzo, bardzo mokra. I patrzcie, co się zaczyna dziać. Delikatnie zaczyna gnić papryka. Tak samo tutaj. No i coś takiego się dzieje, jak jest za duża wilgoć. No i z, tam, z tej papryki już kompletnie nic nie będzie. A taka piękna Karolinka mogła być. No niestety. To idzie do, do kosza. No ale za to, tak jak mówiłem, Tutaj dwa dni temu było wszystko pozbierane. Coś się zaczyna wybarwiać. Te Karoliny troszeczkę więcej czasu potrzebują niż te habanero i jelokie. Może to dlatego, że są na samym końcu foliaka, a tutaj jest najchłodniej. Tutaj jakby nie patrzeć, ten w środku te, te krzaczki, one yy, przez to, że ten, że są obok siebie bardzo blisko, to zatrzymują trochę ten wiatr i jednak troszeczkę cieplej jest. No a tutaj każdy wiaterek, który jest, no to wywiewa. Ale nie jest aż tak źle. A powiem wam, że masakra. Jak tak przez te, te dwa dni padało, to tutaj było wszystko mokre. Podejrzewam, że tu jeszcze nie, powsiąkało to. Powsiąkało. A tam miałem dosłownie jedną wielką kałużę. No i co tu chciałem pokazać? A, Karolinka, która była też w piątek pozbierana. Już widać, że zaczynają też dojrzewać. Tylko tu podejrzewam, że jeszcze będzie trzeba jakiś z tydzień czasu na te papryczki, bo mimo tego, że już są ładnie takie pomarańczowe się robią, to do takiego krwistego, czerwonego jeszcze im trochę trzeba. Tutaj habanero. Bardzo ładnie wyglądają. One się aż świecą. Takie zdrowiutkie. No, to już bardzo malutko zostało. Tak jak mówiłem, w piątek miałem zbiory z tych wszystkich papryk. Tu zostały dwie papryczki. Tutaj jedna, tu też dwie. Tu już nic. Będę musiał tutaj wziąć i posegregować to i już odstawiać te papryki na bok, które na pewno już nie będą miały owoców. Tutaj jeszcze jest parę. No, a tutaj biedroneczka w swoim domku sobie siedzi. Próbowałem ją gdzieś tam dotykać, ale widzę, że ona żyje. Tutaj widać, że nóżkami coś macha. Tylko pytanie, czy ona tam się zakleszczyła, czy ona tam sobie po prostu weszła. Nie, no luźno jest. E, to ona sobie tam domek zrobiła. Mam nadzieję, że nie zjadasz mi papryki.
Ale nawet jeśli, jeśli coś się z nią będzie działo, fajnie, że ta biedroneczka sobie tutaj domek znalazła, więc niech sobie siedzi. No, terakotowa armia stoi. Tutaj na tej papryce, na tym krzaczku nic kompletnie nie wyrosło w tym roku. Co jakiś czas wypuszczało kwiatki, tak jak tutaj teraz są. Ale później było tak, że te kwiatki zrzucało, znowu wypuszczało. A, to tam jest jeszcze ten krzaczek, który miał w tym roku najwięcej kwiatów i najbujniejszy był. Ale niestety na tym krzaczku udało się wyhodować tylko dwie papryki habanero. Tu jest pierwsza, a druga była zerwana. A cały czas tych kwiatków jest full. Dosłownie pełno na każdym, na każdej gałązce. Tylko do momentu, kiedy właśnie dochodzi o do tego, że jest zapylony, już powinno wychodzić, to w pewnym momencie usycha i odpada. Tak jak mówię, od początku sezonu tylko, tylko dwie papryczki udało mi się wyhodować, a patrzcie, jaki gruby badyl. Aż niemożliwe. A, bo to jest papryczka, która została przezimowana. Więc podejrzewam, że ziemi nie zmieniłem. I na jałowej ziemi leci. No to znaczy, że pod koniec tego sezonu trzeba będzie wziąć i te wszystkie, te wszystkie krzaki poprzesadzać w nową ziemię. Dobra. Nie wiem, czy mówiłem, czy nie mówiłem. Filmik ze zbiorów wrzucę jutro o godzinie, o godzinie siedemnastej. Jest troszeczkę chaotyczny, no ale to jak wszystkie moje filmiki. Już się tak konkretnie szykuję do, do robienia sosów. Już mam praktycznie wszystkie przyprawy. Pozostało mi jeszcze skoczyć do sklepu, żeby kupić to, czego mi brakuje. A to są dosłownie takie bzdurki typu limonka, bo do zakwaszenia stosuję w sosach limonkę zamiast cytryny. A zamiast cukru daję miód pszczeli od sąsiada. Sąsiad ma pasiekę, więc wszystko na wszystko najważniejsze jest to, żeby było zdrowe. Bardzo ładnie te papryczki wyglądają. Dobra, trzymajcie się. Zapraszam do subskrypcji.
Do lajkowania. Mile widziany jakiś komentarz. Jak tam u Was te papryczki wasze wyglądają? Czy macie ich jeszcze dużo na krzaczkach, czy końcówka? Dobra, trzymajcie się, pa.